Yeah. Dziś czuję to na maksa, Kraszi na szczycie jako pierdolona gwiazda. Dla bliskich, dla mamy, dla ludzi przy mnie. Lejemy pełne szklanki, dziś odlecimy. Mówią mi, że gram ostro, że wchodzę na szczyt. Prawda jest prosta, to nie sen, to mój styl. Szklanki pełne sukcesu, to dla moich ludzi. Miliony na koncie, ale wena mnie budzi. Mamo, kocham cię, wiem, zawsze byłaś tu. Obiecuję, zobaczysz mnie w świetle lamp stu. Scena jest nasza, gitara zamiast berła. Wersy płyną jak rzeka, dla was moet się otwiera. Do końca świata chcę tak żyć, jak rockstar na scenie spalać każdy bit. Mała, pokochaj mnie już dziś. Młody rockstar, scena to moje życie, to mój pierdolony hit. Każdy track to historia, każdy wers jak pieśń. Dziękuję tym, co przy mnie, gdy było źle. To dla was pełne szklanki, to dla was te sny. Na scenie do końca, obiecuję wam to dziś. Za parę lat platyna błyszczy jak diament. Wasze imiona w moim sercu na stałe. Nie ma mowy o przerwach, nie ma miejsca na strach. Ten trap, ten beat to nasz wspólny szlak. Do końca świata chcę tak żyć, jak rockstar na scenie spalać każdy bit. Mała, pokochaj mnie już dziś. Młody rockstar, scena to moje życie, to mój pierdolony hit. Mamo, obiecuję, będziesz na tej scenie. Każdy z was poczuje, jak spełniamy marzenie. Pieniędzy nie braknie, ale ważny jest vibe. Z ekipą przy boku, lecimy jak hype. Do końca świata chcę tak żyć, jak rockstar na scenie spalać każdy bit. Mała, pokochaj mnie już dziś. Młody rockstar, scena to moje życie, to mój pierdolony hit. Yeah! Rockstar nie ma przerwy w tej grze. Z bliskimi na szczyt, to dla was robię, wiesz. Scena jest nasza, fanką na każdym kroku. Rockstarem do końca, to mój życia fokus. Połowa tej nuty to freestyle. Kocham was, kurwa! To mój pierdolony hit. Yeah! Rockstar nie ma przerwy w tej grze. Z bliskimi na szczyt, to dla was robię, wiesz. Scena jest nasza, fanką na każdym kroku. Rockstarem do końca, to mój życia fokus. Połowa tej nuty to freestyle. Kocham was, kurwa!